Dzień dobry, drodzy inwestorzy. Witam Was w kolejnym odcinku. Marcin Garbaciak, Akademia Eksperta. Dziś porozmawiamy o drzwiach tarasowych. Wiem, że jest to temat, który spędza Wam sen z powiek przy planowaniu inwestycji. Który system wybrać, który z nich jest lepszy, czym się różnią, jakie udogodnienia można uzyskać dzięki tym systemom. Dziś razem z moim gościem, a jest nim pan Jarosław Wodzisławski z firmy G-U, postaramy się rozwiać wszystkie wątpliwości. Dzień dobry, panie Jarku.
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie.
Zanim przejdziemy do tematu dzisiejszego spotkania, chciałbym wam pokrótce opowiedzieć o niespodziance, którą przygotował dla was KRISPOL, a mianowicie dla wszystkich budujących mamy, czy oferujemy na naszej stronie do pobrania darmowy e-book, dzięki któremu, mam nadzieję, proces wybierania, dobierania stolarki otworowej na całym etapie budowy. Ten e-book możecie pobrać na naszej stronie krispol.pl/e-book. Także bardzo Wam serdecznie polecam. Bardzo fajna publikacja. Myślę, że na pewno będzie Wam pomocna w Waszych planach inwestycyjnych. Ale przechodzimy do tematu dzisiejszego spotkania. Na początku chciałbym abyśmy takie postawili sobie pytanie, czy warto inwestować, czy warto planować duże przeszklenia w naszym nowym domu?
Panie Marcinie, pan sobie zdaje sprawę teraz, że powietrze i światło dzienne wpływające do domu jest nam niezbędnie potrzebne. Inwestorzy chcą mieć przeszklenia różnego rodzaju, a na dodatek jeszcze fajnie jest, jak to przeszklenie można jeszcze przesuwać.
Mhm.
W związku z tym to jest częściowa odpowiedź na pańskie pytanie. Natomiast jeżeli chodzi tak z punktu praktycznego rzecz biorąc, to panie Marcinie, nie ma dzisiaj domu jednorodzinnego, gdzie by nie było przynajmniej jakieś duże przeszklenie.
Mhm.
Ludzie chcą mieć u siebie, nie wiem, PSK, HS albo coś podobne i przy tym jeszcze dużo światła dziennego po to, żeby sobie wygodnie usiąść chociażby przy kawce, wypić kawkę czy coś innego. Natomiast tak naprawdę również odpocząć. Wypoczywamy sobie, siedząc na tarasie i jednocześnie chcielibyśmy tam szybko w razie potrzeby schować się do domu.
Okej. Wspomniał Pan, Panie Jarku, system PSK czy HST, czyli rozumiem, że no już jesteśmy zdecydowani na ten wielki gabaryt, tak, żeby ta właśnie przestrzeń przeszklona, ta otwarte, ten dostęp światła, powietrza był jak największy, ale teraz czym się różni właśnie ten system PSK od HST?
Tak.
Jak możemy w łatwy sposób odróżnić? Czy możemy w ogóle w łatwy sposób odróżnić te systemy, tak? Tak.
Możemy. One się różnią nie tylko obsługą. PSK, chciałbym powiedzieć o PSK. PSK to jest złożone okucie i złożony proces otwierania, bo najpierw musimy odryglować cały mechanizm, potem odstawić skrzydło na około 10 cm i dopiero możemy przesuwać.
Mhm.
Się składa z tych trzech etapów. Natomiast w HS-ie mamy sytuację taką, że w trakcie odryglowania skrzydło już jest podnoszone i gotowe tylko do przesuwania. To jest ta pierwsza różnica, czyli łatwość obsługi.
Mhm.
Inna w ogóle podejście tej obsługi. Na dodatek musimy mieć świadomość tą, że ten, załóżmy ciężkie PSK, takie maksymalnie 150-200 kg nawet, tak?
Mhm.
Odstawione od ościeżnicy na te 10 cm powoduje to, że ono pracuje cały czas. Te wózki muszą przenieść ten ciężar. To niesie to ze sobą pewną ostrożność, pewne ryzyko.
No i też ograniczenia, tak? No bo skoro wspominałem, że to rzeczywiście to musi odejść, to tutaj no, ograniczenia wagowe czy gabarytowe też już wchodzą w grę.
Tak, dokładnie tak. Tak. Wagowe, gabarytowe i jakbyśmy się chcieli skupić na tym, no to Sami wiecie, że na rynku u nas no, są mi znane co najmniej 3 różnego rodzaju mechanizmy PSK, ale one niestety mieszczą się w dość małych gabarytach. Znaczy do niedawna były to duże gabaryty, tak? Teraz już coraz mniejsze się robią, bo już się okazuje, że te 2 metry to takie maksymalne na PSK to już jest wszystko, co można wycisnąć. Więcej się po prostu nie da i w związku z tym ludzie chcą już coś większego jeszcze, żeby jeszcze większe mieć to przejście. Stąd jest ten kierunek według mnie również w stronę HS-ów. To są inne przestrzenie, inne skrzydła, innej wielkości.
Czyli reasumując, tak naprawdę no wygodniejszym czy lepszym rozwiązaniem dla inwestora byłby ten system HST.
Dokładnie tak.
Bo my no mamy tą większą wygodę, tak jak pan wspomniał.
Tak. Przede wszystkim nam zależy na tym, żebyśmy mieli jednocześnie łatwe wyjście na zewnątrz, to jest raz, łatwo obsługiwali ten mechanizm, no i żeby był bezawaryjny. No to po prostu HS, muszę Państwu powiedzieć, że to jest ciekawa konstrukcja i ona ma swoją historię. I to są schyłek lat 50., gdzie pojawił się pierwszy producent seryjny okuć do tego systemu i zostały właściwie wypracowane pewne standardy. Dlatego, no i oczywiście powiem, że to było G-U.
<laughs> No, domyślam się, że tutaj nie bezpodstawnie wspomniał pan, kto pierwszy i od kiedy ten system jest na rynku.
Tak, tak, tak,
Ale powiem szczerze, ja jestem zdziwiony, że to już od lat 50., bo wydawałoby się, że to jest gdzieś tak naprawdę początek XXI wieku, że dopiero te systemy się gdzieś tam pojawiają, a tu się okazuje, że historia jest dużo starsza, tak, tego produktu.
tak. Powiem dokładnie tak. Powiem, że kiedyś, no oczywiście nie wyglądało to tak jak teraz.
Mhm.
Niemniej jednak proszę docenić ten HST, skoro on przeżył 60 lat ponad, prawda?
To rzeczywiście, to o czymś to świadczy.
Tak.
To jest coś jak Volkswagen Golf, <laughs> tak,
Albo jakiś inny samochód. No ma pan rację.
który niezmiennie tak którąś edycję i cały czas funkcjonuje na rynku i tutaj myślę, że podobnie jest z HS-em.
Oczywiście. Oczywiście.
No właśnie, wspomniał pan, że on już 60 lat jest na rynku, przechodzi swoją ewolucję i teraz tak naprawdę, no i staje się, ma za zadanie być coraz przyjaźniejszym, bo wspomnieliśmy, że PSK ma ograniczenia te gabarytowe, tak, no bo one jakiś tam udźwig te okucia mają.
Tak.
W HS-ie mamy mniej tych ograniczeń, mamy większe możliwości, łatwość obsługi.
No, dokładnie.
No i teraz w HS-ie pojawił się tak zwany próg bez barier, tak?
Tak.
I może troszkę o tym progu, gdybyśmy mogli usłyszeć.
No, proszę bardzo. Ja tutaj przyniosłem taki model i chciałbym powiedzieć, na czym to polega.
Mhm.
Otóż do tej pory wszystkie rozwiązania, które próbowały się pociągnąć pod próg bez barier, cokolwiek to znaczy, albo zastosowanie dla budownictwa bez barier, to w tej chwili taki próg będzie wyglądał tak. Znaczy on wygląda, bo on już jest dostępny i KRISPOL już się zdarzyło, zrealizowaliśmy kilka zleceń takich z wami.
Mhm. Tak, jest w naszej ofercie.
Natomiast proszę sobie wyobrazić, bo teraz musimy trochę wyobraźni uruchomić, ja wezmę go do ręki. Wyobraźmy sobie, że jesteśmy wewnątrz pomieszczenia, tak? To ten poziom może być równo z posadzką. Idealne rozwiązanie. Mamy tylko 5-milimetrową szynę. Natomiast jeżeli uda nam się zrobić tak, że zewnętrzną posadzkę zlicujemy z górną krawędzią, to proszę Państwa, nie ma chyba nic lepszego. Jeszcze chciałem wspomnieć o jednej rzeczy tutaj. Te elementy, to nie jest tak, że one sobie tutaj tak są, bo można było to przykryć. Nie, nie. Tu chodzi o coś takiego, że gdyby się tu woda dostała, to ona sobie spłynie pod spodem, zostawiając to cały czas suche. Czyli albo piasek, albo kurz łatwo sprzątnąć, tak?
Czyli jest też przyjazny w obsłudze, tak? Czyli nie tylko ułatwia przemieszczanie się, no bo tak naprawdę okna tarasowe, no to w dużej mierze, szczególnie teraz w okresie letnim, tak, w który wchodzimy, służą do częstego przemieszczania się, tak, do tej strefy ogrodowej, do tej strefy wypoczynkowej, do tarasu, a co się też wiąże z różnymi warunkami pogodowymi, tak, no bo teraz mamy taką huśtawkę, a to deszcz, a to wiatr, a to no, niestety i grad zdarzający się i różne później sprzątanie tarasu.
Dokładnie. Tak. Sprzątanie i odkurzanie. Natomiast tutaj wraz, jeżeli zostanie to prawidłowo przewidziane, to po prostu woda sobie odpłynie, spłynie po dolnej części, pomiędzy tymi szczeblinami i mamy elegancko, czysto, bezpieczne przejście.
No, czy to, o czym też już w poprzednich odcinkach, o czym z moimi poprzednimi rozmówcami rozmawialiśmy, warto już na etapie projektu, na etapie planowania tej swojej inwestycji rozmawiać z wykwalifikowanym doradcą na temat tych rozwiązań. No dzisiaj polecamy Wam ten próg bez barier w oknach typu HST.
Wcześniej wspominaliśmy, że o tych gabarytach, że ma większe możliwości niż system PSK. Jakie maksymalne właśnie gabaryty my możemy na oknie HST w systemie PVC?
Mhm. Proszę pana, 14 metrów kwadratowych się nie boimy. A wy się nie boicie również. <laughs>
Tak, czyli z czystą gwarancją spokoju możemy zaproponować tak, 14 metrów kwadratowych, co daje już naprawdę potężne przeszklenie i potężne możliwości.
Tak. Potężne.
Teraz bardziej wydaje się, że to już jest kwestia szklenia i szyb, bo cały system okuć czy profili, bo tutaj też jeszcze kwestia czasami jest i profili aluminiowych, daje radę.
Tak. Daję radę.
Ale cały czas też wspominamy, tak jak wcześniej rozmawialiśmy, że ten system się też rozwija i staje się coraz bardziej przyjazny dla inwestorów. Obecnie jesteśmy na etapie wprowadzania nowości, nowego systemu Lift Unit. Czy coś więcej właśnie na temat tego systemu moglibyśmy usłyszeć?
Oczywiście powiem za chwileczkę, może jeszcze jeden aspekt związany z tym progiem, bo proszę sobie wyobrazić, że dom budujemy nie tylko, znaczy budujemy w tej chwili, ale on nam służy na lata.
Mhm.
Czyli można powiedzieć, że zastosowanie takiego progu nam albo będzie potrzebne, albo dla naszych dzieci jest potrzebne, tak? No bo w momencie, mówię, że to jest próg od przedszkolaka do seniora, dlatego że w wózeczku sobie wywieziemy dziecko na świeże powietrze, tak? A później, gdy zmienimy wózeczek w wieku seniora na inny wózeczek, to on też ładnie przejdzie po tym progu.
No to jest fakt, że rzeczywiście, że tu już powinniśmy myśleć też perspektywicznie i tutaj to nie tylko wygodne przemieszczanie się, gdy jesteśmy pełni sił, tak, czy my biegamy, ale też w momencie, kiedy no, troszkę tych sił nam zabraknie, tak, czyli to, o czym mówiliśmy, że przy PSK też łatwość otwierania na korzyść HSA, no i łatwość przemieszczania się, tak, czyli tutaj rzeczywiście ten niski próg może mieć znaczenie nie tylko teraz, gdy my wychodzimy sobie na taras, ale w późniejszym czasie może być bardzo przydatny.
Tak. Dokładnie. Otwierania. Dokładnie. Mhm.
To bardzo cenna uwaga, także <laughs> dziękuję.
<laughs> Proszę bardzo. Wspominał Pan o Lift Unicie.
Tak, o tym systemie Lift Unit właśnie.
Ja przyniosłem ze sobą taki mechanizm i po prostu, tak szczerze mówiąc, niewiele tam widać, bo ma nie być widać.
Mhm.
On po prostu, uwierzcie mi, działa. Natomiast on pozwala na obsługę naprawdę ciężkich skrzydeł z dziecinną łatwością. Otwieramy naprawdę bardzo lekko i bardzo przyjaźnie.
Zdarzyło mi się w ostatnim czasie, no muszę się przyznać przed kamerami, zdarzyło mi się w ostatnim czasie wymienić okucie i założyć takie urządzenie. Nie było to u mnie oczywiście. Muszę powiedzieć, że sam byłem zaskoczony, jak to ładnie pracuje i nie mówię tutaj tylko marketingowo, bo potwierdzają to klienci nasi, którzy to obsługują. Natomiast zastosowanie takiego mechanizmu w HS-ie praktycznie jest niezauważalne. Nikt nie wie, on jest montowany gdzieś tam w okolicach tylnego wózka. Natomiast przez to, że to jest innowacyjne rozwiązanie i podejście jest trochę jak gdyby inne, bo zaraz pewnikiem się mogą odezwać głosy, a sprężyna załatwia tam sprawę, ja już tutaj nie chcę wchodzić w takie głęboko techniczne rzeczy, ale tutaj po prostu ono oddziałuje, że inaczej się podnosi skrzydło. Ta klamka naprawdę mięciutko, mięciutko płynnie chodzi, lekko, żeby nie powiedzieć, że jednym paluszkiem.
No to ja myślę, że ty często przywołuję gdzieś rozwiązania z samochodów, tak? No już pojawił się tutaj Golf, ale na zasadzie klimatyzacja manualna również gdzieś tam nam schładza samochód i można funkcjonować.
Mhm.
Wcześniej otwieranie szyby. Teraz myślę już bez tych rozwiązań typu klimatronik, automatycznego sterowania nie wyobrażamy sobie, tak?
Nie ma. Tak jest.
Wręcz nie pamiętamy, jak ustawiać sobie te parametry, żeby były dla nas przyjazne.
Dokładnie.
I tutaj no, to jest kolejny etap rozwoju tego systemu, tak?
Tak.
Przez te kilkadziesiąt lat na rynku on się doskonali i wcześniej, tak jak Pan wspomniał, sprężyna, która też gdzieś tam jest ukryta i jej nie widać, pomagała nam przy otwieraniu, przy ruchu tego skrzydła.
Nie wiesz.
Tak teraz jest to kolejny element, który jest niewidoczny dla naszych oczu, ale dzięki niemu ten HS płynnie nam się otwiera i zamyka i z łatwością nawet dzieci mogą otwierać i zamykać.
Jasne. A muszę powiedzieć, że w powiązaniu jeszcze z amortyzatorem klamki, który może zostać dołożony do zasuwnicy, to już w ogóle jest bajka. Ta klamka się przesuwa płynnie, w ogóle nie czuje się żadnych działań mechanizmu. Po prostu ona sobie tak płynnie jednym palcem można zamknąć i otworzyć.
Także pamiętajcie, drodzy inwestorzy, bardzo ważny jest kolor klamki, czy on nam się komponuje z dobranym kolorem, z okleiną, ale ważne jest też, pamiętajcie, zadajcie pytanie, czy jest odpowiedni system, który też będzie Wam ułatwiał pracę tej klamki i ten lift unit, który u nas w tej chwili już w ofercie jest dostępny. Ale oprócz tego systemu wspomagającego otwieranie HS-a jest też bardzo fajny system, szczególnie przydatny teraz w okresie letnim. Jest to listwa wentylacyjna. Tak? Na czym to polega i co to za gadżet, że tak się wyrażę.
Panie Marcinie, no gadżet jak gadżet. Ona została, ten gadżet to nie jest takie łatwe dla mnie do przełknięcia, <laughs> bo powiem tak, listwa wentylacyjna to jest coś, co załatwia kilka tematów nam. I jeżeli mamy dom, tak, no to ja bym chciał spać spokojnie, ale jednocześnie chciałbym mieć jakieś proste urządzenie, które pozwoli mi na dostarczenie świeżego powietrza. W związku z tym listwa wentylacyjna zastosowana w HS-ie powoduje to, że sobie ją ustawimy w pozycji otwartej, znaczy rozszczelnionej, tak? Natomiast klamkę w kierunku zamknięcia, przekręcimy wkładkę i to już jest to ustrojstwo, ta rzecz została przebadana na RC2, czyli na dość dobrą klasę, żeby tak nie straszyć, tak?
Czyli jest to zabezpieczenie antywłamaniowe tak certyfikowane, bo to jest ważne.
Jest to zabezpieczenie antywłamaniowe, certyfikowane, tak, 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 nie, tak,
Bo to jest ważne, tak? Że nie jest to tylko słowo honoru, że jest to jakieś zabezpieczenie, tylko rzeczywiście jest to zbadane, jest to przebadane.
tak.
Czyli mimo, że mamy HS-a jakby uchylonego, tak? No bo jest ten ruch otwartego na...
Otwartego, przesuniętego na około 35,8 mm, bo tak to jest.
Czyli no to już jest rzeczywiście ta przestrzeń pozwala na przepływ powietrza swobodny.
Jest listwa, tak, tak, tak. Listwa jest prawie że od dołu, za wyjątkiem tych pierwszych 200 mm od dołu jest z podwójną siatką, która zapobiega przeciw dostawaniu się różnych drobnych muszek, komarów, etc. Tak?
No to też jest ważne, prawda? Bo nie tylko sam przepływ powietrza, ale też nieproszeni goście, który no wieczorami, tak,
Tak. Właśnie oprócz włamywaczy, tak, jeszcze nieproszonymi gośćmi mogą być właśnie
wszelkiego rodzaju owady, tak, które się dostają do pomieszczenia.
tak.
To bardzo fajne, rzeczywiście my polecam rozwiązanie, polecam, jeśli będziecie, szanowni inwestorzy, rozważać wybór okien HST, a tak jak pan Jarek wspomniał, w dzisiejszym budownictwie raczej nie wyobrażam sobie, żeby tego dom bez tego typu rozwiązania był, bo jest to naprawdę wygodne i bardzo fajne i cały czas ten system się rozwija. Oprócz tej systemu ułatwiającego otwieranie i zamykanie HS-a, oprócz niskiego progu, który też pozwala nam na swobodne, tak, przemieszczanie się z przestrzeni otwartej, zamkniętej do otwartej między pomieszczeniami.
Dokładnie. Mhm.
No, idziemy też, myślę, że w stronę automatyzacji. Tak? No, ostatnio przy okuciach też na ten temat rozmawialiśmy. A jak ta sprawa ma się w przypadku okien tarasowych?
Drzwi tarasowe. No, przy drzwiach tarasowych to jest w ogóle bardzo fajna historia. Proszę sobie wyobrazić, że możemy to zautomatyzować. Jest napęd, który się nazywa HS Master, ale mniejsza o nazwę.
Mhm.
Jest to element, który jest dokładany do konstrukcji i wykonuje za nas tą ciężką pracę, tak? Tą ciężką pracę w tym sensie, że już darujmy sobie to, że tam możemy mieć klamkę, ale jeżeli ja sobie tam kliknę pilotem czy włącznikiem, a już nie wspomnę o komórce, tak?
Mhm. Czyli mamy możliwość, mimo tych dużych gabarytów, tak, bo wspominaliśmy, że do 14 metrów kwadratowych możemy zrobić, mamy możliwość też sterowania i z wykorzystaniem smartfonu, czy w ogóle no, automatycznego otwierania i zamykania.
Tak. Tak. Dokładnie, dokładnie. I to może być wysterowane w wieloraki sposób. Mieliśmy klienta, który powiedział, że a ja chcę wchodzić, to zainstalujcie mi od zewnątrz czytnik linii papilarnych. I to zrobiliśmy.
Tak, czyli nie ma konieczności montowania klamki, tak, i ryzyka, że ktoś niepowołany może się dostać.
Tak. Że ktoś niepowołany, tak.
Czyli no tutaj rzeczywiście te systemy tarasowe, tak jak właśnie HST też można naprawdę w bardzo fajny sposób sobie zautomatyzować.
Tak, jeszcze przepraszam, jeszcze powiem o jednej ciekawej rzeczy, bo niedawno mi się zdarzyło, że klient później się zdecydował na HS Mastera, na ten napęd automatyczny.
Tak. Mhm. Mhm.
Bo HS Master to jest urządzenie, które jest dokładane, więc taka przeróbka, w tym sensie, że dostosowanie, powieszenie napędu gotowego, to zajęło nam równo 4 godziny.
Mhm.
Przyjechaliśmy, rozszkliliśmy, założyliśmy gotowy napęd, bo on jest robiony na wymiar.
Mhm.
Oczywiście to można zrobić, to nie jest problem.
Czyli tak naprawdę to jest też informacja dla wszystkich już szczęśliwych posiadaczy okien typu HST, że na każdym etapie inwestycji, czy jeśli już macie zamontowanego tego przysłowiowego HS-a, macie możliwość też go zautomatyzowania, tak?
Tak. Tak.
Czyli coś na kształt bramy garażowej, której do tej pory poruszaliście, otwieraliście ją ręcznie i dołożenie automatu nie jest jakoś specjalnie skomplikowane. Podobnie jest w systemach HST, tak?
To jest tak.
Czyli że dołożenie tego automatu nie jest jakoś specjalnie skomplikowane.
Nie, nie, po 4 godzinach, te 4 godziny zajęło montaż tego urządzenia.
No to też zależy, jaki gabaryt okna jest, tak?
Dokładnie, dokładnie.
Bo to też
No nie było lekkie, bo HS Master to ma możliwości do przesuwania do 400 kg skrzydło, także
to rzeczywiście ma możliwość.
Panie Marcinie, no ma możliwości. Zanim powiedziałbym, zanim odeślemy na taką stronkę drzwitarasowe.pl, to właśnie tam można to zaprezentować, że tam widać to, jak po prostu, co nam daje napęd elektryczny, tak bliżej i dokładniej, tak? Wygodę, komfort, no i oczywiście w połączeniu z progiem same plus.
Czyli na tej stronie, o której Pan wspomniał, możecie też Państwo sobie porównać i zobaczyć tą różnicę między systemem PSK a HST i rozwiązania, jakie rozwiązania tak naprawdę możecie spotkać właśnie w oknach typu HST.
Dokładnie.
Moi drodzy, dziękuję Panu Jarosławowi za dzisiejszy odcinek.
Dziękuję.
Mam nadzieję, że troszkę Wam przybliżyliśmy tą całą terminologię i ten cały proces decyzji między PSK a HST, który system jakie ma możliwości. Widzieliście też i słyszeliście te udogodnienia, jakie możecie zastosować w oknach typu HST, czego możecie się spodziewać. Przypominam też o naszym darmowym e-booku, który na pewno pomoże Wam w doborze odpowiedniej stolarki, a także no, poprowadzi Was przez całą inwestycję. Jeszcze raz dziękuję Wam bardzo, dziękuję Panie Jarku i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Dziękuję. Dziękuję. Do zobaczenia.
Pozdrawiam.